Witam serdecznie, jest maj, piękna pogoda, słońce, cudowny las, zieleń. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. Ja bardzo lubię ten park, las, słońce. To wszystko jest tak niezmiernie potrzebne. I czy jeszcze czegoś mi potrzeba? Tak, potrzeba mi. Nie tylko tego słońca, które mnie teraz oświeca. Wydawałoby się, że w zasadzie w tak pięknych okolicznościach przyrody już nic innego mi nie potrzeba. A jednak to, czego mi potrzeba, to relacji z drugą osobą. A więc relacji z Bogiem i z innym człowiekiem. W moim przypadku brakuje mi tu żony mojej. Brakuje mi moich dzieci, moich przyjaciół. Bo tu jest wspaniale, ale jednak brakuje tutaj czegoś, tego czegoś. To tak naprawdę nie czegoś, tylko kogoś, czyli relacji. I dzisiaj Pan Jezus mówi nam o tym, że jeżeli chcesz mieć pełną radość doskonałą, to trzeba, żebyś trwał na relacji z Jezusem. Zobaczcie, że wy młodzi, no my starzy też, ale wy młodzi, żeby być szczęśliwym, żeby być radosnym, potrzebujecie bycia z innymi młodymi ludźmi. Albo online, tak? Albo po prostu w realu. Oczywiście moim zdaniem o wiele lepiej być w realu, ale w dzisiejszych czasach bardzo często relacje tworzą się także online. Ważne, żeby się nie zatrzymywały tylko online. I teraz słuchajcie, Pan Jezus mówi, że trzeba w Nim trwać. I to jest bardzo trudne, bo teraz jak trwać w Jezusie? No, nie spotkamy Go na tak zwanych socialach. Ciężko zobaczyć Go twarzą w twarz, tak jak możemy spotkać się z inną osobą ludzką. Ale Jezus mówi, trwajcie w mojej relacji. Co to znaczy trwajcie w mojej relacji? To znaczy trwajcie na modlitwie. Jakoś się módlcie. Słuchajcie, nie unikniemy jednej rzeczy, jeśli jesteś katolikiem. Czy jesteś młodym, czy starym, czy uczniem, czy uczennicą, czy nauczycielem, czy rodzicem. Jeśli chcesz być katolikiem, jeśli chcesz doświadczyć tej radości, którą Pan Jezus przygotował dla swoich uczniów, to jesteś zaproszony do modlitwy. Trzeba się modlić. I modlitwa to oczywiście relacja z Panem Bogiem. Ja wiem, że to jest wszystko bardzo Wydaje się bardzo trudne. Pewnie mistrzowie modlitwy powiedzieliby nam, że to nie jest wcale takie trudne. Ale myślę, że dzisiaj, słuchajcie, po raz kolejny Pan Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy z Nim trwali. I tak naprawdę, słuchajcie, prośmy Ducha Świętego, żeby nas nauczył się modlić. We wspólnocie Emanuel my jesteśmy bardzo zaproszeni do adoracji Najświętszego Sakramentu. I powiem wam, ja jak przychodzę na adorację, to ja uważam, że jestem cienki bolek, to znaczy ja tylko trwam przed Panem. Bardzo często moje myśli odlatują w różne miejsca, ale jednak mam wrażenie, że Pan Bóg mnie jakoś przemienia. I chcę być z Nim. Dlatego słuchajcie, siebie i was zachęcam do tego, żebyśmy prosili o ten dar modlitwy, o ten dar trwania razem z Nim i uczenia się relacji. Wszystkiego dobrego.